Dzień dobry, witam Was przy mojej codziennej przerwie. Dobra, wiecie przy czym? Przy czarnej. Przy czarnej z żółtą. Wczoraj miałem bardzo interesujący, powiem Wam, telefon, pochwalę się Wam. Zadzwonił do mnie mój znajomy z Gdyni. Pan znajomy z Gdyni, człowiek bardzo głębokiej wiary, człowiek modlitwy, człowiek, który jest bardzo blisko przy, przy kościele. No, przez parę lat do mnie nie dzwonił. Myślałem, że już w ogóle skreślił mnie przez te moje nagrania ze swojego, ze swojego wykazu telefonicznego, ale zadzwonił. Porozmawialiśmy wczoraj dosyć długo. Nie mogłem zresztą dłużej rozmawiać, bo akurat wysiadałem z samochodu i hmm, jaki był powód? On, powód tej rozmowy był taki, że YouTube podpowiedział mu moje nagrania i on z ciekawości włączył to i, i ma pewne obiekcje, co też ja za głupoty wam tutaj ludziom opowiadam na temat głębokości wiary, o nawet no jak ja tak prawie mogę, no niemalże tak to się w tej atmosferze się to, to toczyło. No mogę, no mogę. Tak samo jak mój, mój znajomy może otworzyć swój własny kanał religijny i mówić swoje mm, zrypania religijne na bieżąco tam, tak i ja mogę mówić o swoich zrypaniach tutaj natury artystycznej, y, moje przemyślenia religijne. Mówię to za siebie, mówię, sam za to odpowiadam, więc y, nie wiem, czy chciał mnie przestrzec, że pochłonie mnie pewnie czeluście piekła, że mnie pochłoną, czy cokolwiek tam innego. W każdym razie było to dosyć sympatyczne i nie byliśmy na siebie w żaden sposób obrażeni. To jest najbardziej interesujące, a jest to człowiek dosyć krewki. No ucieszyłem się bardzo. Ucieszyłem się, że jednak nawet w tych takich skrajnie religijnych tych kręgach, takich głęboko wierzących, jeszcze gdzieś tam jakiś odrobina sympatii do mnie, skoro zadzwonił, jeszcze gdzieś tam się, gdzieś tam się tli. I to jest pozytywne, to jest bardzo piękne i, i chciałem wam właśnie o tym powiedzieć, że jednak nie jestem chyba tak do końca takim odszczepionym, szalonym wariatem, który, który mówi, co mu tam, co mu się tam w głowie, w głowie uroi. Powiedziałem wam, że te moje, to moje odstępstwo troszkę od tej linii, którą tam wybrałem kilka lat temu, w stronę sztuki, w stronę malowania, malarstwa, jest to taki mój wentyl bezpieczeństwa, gdzie zawsze można zrzucić na te moje nieraz trudne dla niektórych wypowiedzi, lądują w sferze artystycznych bajań nieszkodliwego, nieszkodliwego jakiegoś tam twórcy, nie? Czy tam niedorobionego twórcy, jakby niektórzy tam sobie chcieli z przekąsem powiedzieć. Nie przeszkadza mi to w żaden sposób. Mam przygotowane piękne fragmenty dla Was, ale chyba kłamę, chyba coś tutaj nawijam, bo nos mnie strasznie swędzi. Może chciałbym coś za dużo powiedzieć o niektórych sprawach. No chciałbym powiedzieć Wam, bo po to o tym, o tym, o tym człowieku, o tym moim znajomym Wam zacząłem opowiadać. Tytułem takiego wstępu do sprawy związanej z piramidami w Polsce. Dobrze słyszycie, z piramidami w Polsce. Ja tego mojego kolegę poznałem wiele lat temu. To były lata, a nie będę już pamiętał teraz nawet, musiałbym sobie dokładnie gdzieś tam przypomnieć, ale to nie ma znaczenia. W każdym razie chodziło o y, sprawę tak zwanej piramidy gdyńskiej. Rzekomej piramidy gdyńskiej, która jest ukryta pod piaskami, jest zasypana na jednej z tak zwanej Świętej Górze w parafii, w parafii, w takiej samej parafii, w której ja byłem ochrzczony. Pewnie przypadek zupełny. Któregoś popołudnia, przeglądając strony internetowe, wyświetliła mi się ta piramida. Wyświetliła mi się jakaś osoba, która coś tam mówiła na tle takiego góry, takiej góry po prostu, nie? I ja dostałem wtedy takiego swoistego déjà vu. Dostałem takiego, takiego swoistego pierdolca, można powiedzieć. Tak jakby mi się otworzyła jakaś klapka tam, wiecie, pod moim deklem, tak jakbym dostał po prostu amoku. Widząc po prostu jakąś górę, nie wyobraźcie sobie, oglądacie jakiś filmik, oglądacie obraz, jakieś zdjęcie, cokolwiek i nagle doznajecie mm, przypomnienia sobie pewnych rzeczy, pewnych, które w ogóle, które, o których byście się sami siebie nawet nie podejrzewali. Oczywiście to, to pociągnęło cały cykl dziwnych wydarzeń w moim życiu, w moim życiu, które się potoczyły. No i tak właśnie mniej więcej w wielkim skrócie poznałem, poznałem tego, tego wierzącego człowieka, głęboko wierzącego, bo okazało się, że ten wierzący człowiek był również w jakiś tam sposób związany z tym czymś, co nazywane jest piramidą, piramidą w Gdyni, na Świętej Górze. Czy to jest piramida? Może tak, może tak, może nie. Może jest to coś jeszcze coś innego, a może tam w ogóle nic nie ma, może jest to po prostu zwykła formacja skalna. To było takim tytułem dzisiejszego, dzisiejszego wstępu. Ja jeszcze do tego tematu myślę, że wrócę. Myślę, że nie wiem, czy teraz, może w mojej książce do tego wrócę, bo już tam jakieś fragmenty na ten temat próbuję pisać. I Parę dni temu zadzwonił do mnie mój przyjaciel z Polski Południowej, z okolicy Żywca, z okolicy Jeziora Żywieckiego. Mam tam kilku przyjaciół w okolicy, w okolicach Żywca. Jestem zaskoczony, bo przecież nigdy nic mnie nie wiązało ani z Babią Górą, ani z tamtymi rejonami. A tu okazuje się, że mam wspaniałych przyjaciół, na których zawsze mogę liczyć, tam właśnie, w tamtej okolicy. I zadzwonił do mnie i mówi: Sławek, wysłałem ci zdjęcie jakiś czas temu, no i widziałeś to, no i co o tym sądzisz? No ja widziałem to zdjęcie, bo wysłał mi z geoportalu, wysłał mi zdjęcie z geoportalu piramidy. Po prostu piramidy, która jest w Polsce, która jest w, w Beskidzie Żywieckim. Ja nie zareagowałem na to, bo nie chciałem naciskać sobie, myślę, jak wiem, że ma do mnie wielkie zaufanie, wiem, że bardzo, bardzo zależy mu na pewnych sprawach związanych z regionem. On interesuje się w ogóle kulturą swojego regionu, w której żyje. Prowadzi dużą firmę, stać go na bardzo wiele, ale to jest człowiek, który sam z siebie i ze swoich pieniędzy inwestuje w to, żeby kultura z jego swojego, z tego rejonu, gdzie urósł, gdzie, gdzie są jego przodkowie pochowani, żeby ta kultura przetrwała. Nawet pamiętam, jak dostałem kiedyś od niego taki piękny album o tradycji tamtego rejonu, która już praktycznie prawie, zagi-, prawie ginie. Z własnych pieniędzy sfinansował wydanie tego, tego, tej książki, bo to jest gruba, piękna książka, może wam kiedyś nawet pokażę. I ten człowiek pyta mnie wczoraj, ten mój przyjaciel pyta mnie, co sądzę o tej piramidzie, którą mi podesłał z geoportalu. Hmm. Mówię, no wiesz co, tak naprawdę to nie reagowałem, bo nie chciałem cię naciskać. Jak będziesz miał ochotę coś więcej na ten temat mi powiedzieć, to mi powiesz. No i rozmawialiśmy wczoraj. Wczoraj, przedwczoraj. Yy, przysłał mi następne zdjęcia, bo poszli tam, poszli tam w to miejsce, gdzie jest ta piramida. Przysłał mi zdjęcia, no inaczej, na geoportalu macie do czynienia z piękną piramidą, której jedna ściana jest zniszczona. Cała reszta to jest tak fenomenalnie to wygląda na geoportalu, że nie ma możliwości, żeby służby, żeby specjaliści od, od tego typu artefaktów, żeby tego nie zauważyli. Zresztą myślę, że to jest jedna z podstawowych funkcji, jaką spełnia właśnie geoportal, żeby niektórzy to znajdywali, żeby wiadome było, co tu na tych naszych terenach można jeszcze spenetrować, gdzie pewne, pewne służby jeszcze mogą coś wygrzebać, coś znaleźć. Bo oni wiedzą, że te tereny tutaj naszej Rzeczypospolitej, tej naszej biednej, chorej, chorego kraju, tej biednej, stłamszonej Polski, wiedzą, że to nie są zwykłe tereny takie, gdzie tutaj ta historia, którą nam tutaj mówią, jest taka, a nie inna. To wszystko wyglądało inaczej.
Wszystko się sypie, chronologia się sypie, artefakty się sypią, jedne artefakty zaprzeczają drugim artefaktom, narracja do tego dołożona jest również raczej cienka. I nagle mamy do czynienia z piramidą, której podstawa jest jakieś pięćdziesiąt metrów, może nawet więcej. I on mi mówi, wysyłam ci zdjęcia, co o tym sądzisz? Byliśmy tam. Stromizna tych płaszczyzn jest taka, że drzewa, bo to jest wszystko porośnięte drzewami, bukowe drzewo, stany mniej więcej osiemdziesięcioletnie. Stromizna jest taka, że ciężko się utrzymać, żeby nie, nie biec od drzewa do drzewa, ale można z jednej strony na, tą, na ten twór, na, tej, na ten górotwór wejść. I tak jak wiecie, piramidy w Wietrzychowicach, to co, to co jest słynne, to co, to, czyli te grobowce podłużne z Wietrzychowic. Zresztą Wietrzychowice wiecie, nie wiem czy wiecie, bo ja nie wiedziałem, że tam gdzie jadę, tam gdzie jadę na ten mój wyjazd od szóstego do Akademii Zdrowia, gdzie jedziemy z żoną, żona bardzo się ucieszyła, gdy jej powiedziałem, że zaklepałem u Rafała dwa miejsca, to jakieś do dwudziestu kilometrów właśnie są te piramidy w Wietrzychowicach. Także mam nadzieję, że wyrwę się, z żoną wyrwiemy się tam zobaczyć, bo zawsze chcieliśmy to zobaczyć, to zjawisko, ten twór naszych przodków, te podłużne piramidy. Możecie sobie znaleźć piramidy w Wietrzychowi-, Wietrzychowice. I myślę, że podczas tego pobytu tam u, u Rafała, na tym moim odchudzaniu, odchudzaniu plus jeszcze tam podobno Rafał mówił, że mają mieć specjalne ustawienie dla cukrzycy typu drugiego. Ja nie mam cukrzycy typu drugiego, ale tak mi wspomniał. I, i myślę, że się po prostu z żoną wyrwiemy. Ciekawy rejon. I teraz tak, wracając do tej piramidy, pomyślałem sobie, że jeżeli ktoś z Was oglądających ten mój program dzisiejszy, a te, te dwa tysiące ludzi na pewno to zobaczy, co dzisiaj nagrywam, coś będzie wiedział na temat mitu albo na temat opowieści z rejonu Żywca, boginia Żywia. Żywia. Podobno Janusz Bieszk napisał, że żywiec jest od słowa żywia, od, od tej prastarej bogini słowiańskiej, Żywia. Ja nie bardzo wiem wiele na ten temat, musiałbym jeszcze pogrzebać, poszperać, pewnie to zrobię, ale gdyby ktoś z Was wiedział coś na ten temat, to bardzo proszę albo o telefon, albo o wpis pod spodem, dlatego że na tej piramidzie, na tym górotworze, chyba że jest to całkowicie, wiecie, błędna interpretacja i że jest to mm, wybryk natury, tak specyficzny, że ma wszystkie trzy ściany po prostu tak, jakby ktoś je po prostu od linijki zaprojektował i, i wsadził. To jest, to jest, to wygląda to po prostu irracjonalnie, w ogóle nie pasuje. I koło tego jest jeszcze kamieniołom, płynie rzeka. I podobno na tej górze To, co udało się temu mojemu przyjacielowi znaleźć, no bo mówię, on się całym regionem interesuje i, i zbiera te wszystkie informacje, próbuje to przekazywać dalej na temat tego, co tam się działo, na temat tej kultury, tej kultury i prakultury tego rejonu, że na tej górze był kult bogini Żywi. Tyle udało mu się wygrzebać. No, zobaczymy. Jeżeli pozwoli mi, to ja Wam tutaj zaprezentuję, pokażę Wam te zdjęcia, które mi przysłał. Na jednym z drzew, tam na szczycie tego, tego, tego górotworu, tej piramidy, drzewo jest zaznaczone literą, taką literką z jednej i z drugiej strony, na niebiesko pomalowaną. Mówi, że chodzi po lasach wiele, wiele lat, no przecież urodził się w tych, w tych leśnych rejonach. Mówi, pierwszy raz widzi takie oznaczenia na, na drzewie. Na jednym z drzew tylko to jest. W ogóle te drzewa podobno rosną w sposób bardzo dziwny, bo są powyginane tak, jakby były ten, ten, ten bukowy las, to zalesienie bukowe. Mówi, że więcej niż osiemdziesiąt lat żadne z tych, z tych drzew nie ma. Pozwolicie, że przełknę. Hmm? I tak tutaj Wam chciałem powiedzieć o tych piramidach. Tam ktoś wczoraj w, pod, w opisie wpisał, że Sławek, powiedz coś więcej o piramidach. Dlaczego mówię też o tych piramidach dzisiaj, w tym dzisiejszym nagraniu? Ano dlatego też, że kiedyś opowiadałem Wam o, o sprawie związanej z, ze studnią, ze studnią w Olkuskim, gdzie wtedy chłopaki nie pozwolili mi w żaden sposób mówić, ani gdzie to jest, ani tajemnica miała być. Miał się tym zająć pan prezydent Potocki. Mieli zrobić tam zejście, sprawdzenie tego, mieli zrobić eksplorację, jeżeli tam są w tym szybie, w tej, nie wiem, czy wielu z Was pewnie nie pamięta, ja tylko przypomnę, że to była taka, taka studnia dosyć głęboka, zagruzowana, do której któregoś pewnego dnia podobno wpadł traktorzysta razem z traktorem, poniósł śmierć na miejscu. Więc to jest tej wielkości studnia, gdzie traktor trzydziestka może tam wpaść. I u góry ten, jak to się nazywa, cembrowina czy coś, w każdym razie ta od góry cembrowina jest okrągła, wapiennymi kamieniami ułożona, ułożona, a potem po kilku, dwóch, trzech metrach, może czterech, musiałbym zerknąć tam na zdjęciach, przechodzi w formę kwadratową. Dokładny kwadrat, tak jakby była wycięty kwadrat. Podobnie jak niektóre studnie na zamkach w szlaku Orlich Gniazd. Podobnie są wycięte, tylko tamte są większe. Ta jest też dosyć szeroka. No mówię, no na traktor, na traktor, żeby wpaść z traktorem. Na dnie jest rumosze, rumosze skalne. Dziwne historie koło tej studni krążą, dziwne opowieści. Ludzie mieszkający tam opowiadają, jeżeli chcą opowiadać, bo generalnie to wiele, za wiele nie chcą na ten temat mówić. I wtedy nie pozwolono mi, nie pozwolono mi mówić. Ja milczałem przez kilka lat na ten temat, a potem chłopakom przestało na tym zależeć, eksploracja nie doszła do skutku i sprawa całkowicie ucichła. A wtedy trzeba było właśnie powiedzieć, gdzie to jest, żeby znalazły się osoby, które coś wiedzą więcej na ten temat, które może gdzieś coś pamiętają z przeszłości, może od dziadka, pradziadka usłyszały na ten temat jakiej, jakąś opowieść. I te wszystkie rzeczy wtedy dałoby się zebrać. I tak z tą piramidą w tej chwili postanowiłem, że, że, że podzielę się z wami publicznie. Ten mój przyjaciel poprosił mnie, żeby wysłać te zdjęcia i opisać ogólnie sytuację do pana Artura Lalaka, którego jest wiernym czytelnikiem. Nawet nie wiedziałem, że ma książkę pana Artura już od ponad roku. Ja dopiero od niedawna. Poprosił, ja to zrobiłem. Panu Arturowi wysłałem wczoraj w formie elektronicznej, wysłałem mu to, te wszystkie rzeczy, które dostałem. I tyle. No i to, to co uważałem, co z, zrobić, zrobić za słuszne, po prostu zrobiłem. To co? O piramidzie chyba ten odcinek będzie jeden. Nie będę tutaj mieszał tego z wątkami z żywieniem optymalnym, chociaż pomieszałem, bo powiedziałem, widzicie, o tym, o tym wypadzie tam w okolice Wietrzychowic. No ale to się te wątki akurat tak splotły. Dobrze, to nagranie dzisiaj kończę i myślę, że jeszcze jedno zrobię dzisiaj nagranie, no bo przecież nie może być nagranie bez żywienia optymalnego, prawda? Miłego dnia dla Was wszystkich, dla tych od piramid i dla tych nie od piramid, którzy, którzy chcielibyście jeszcze coś więcej posłuchać. Zaraz będę, zaraz będę nagrywał następne nagranie.